W kolejnym odcinku Studia Futsal naszym gościem będzie Sebastian Grubalski, zawodnik, który niedawno zadebiutował w futsalowej reprezentacji Polski. Jak wyglądało to zgrupowanie? Jakie mecze zagrał? Zapraszam serdecznie. Sebastian, jeszcze przed kilkoma miesiącami, będąc tutaj w studiu, mówiliśmy o tym, że pewnie marzysz gdzieś tam, żeby móc zapukać do reprezentacji Polski. Dzisiaj możesz powiedzieć, że to marzenie się po raz kolejny w twoim życiu spełniło. Co czułeś, dostając powołanie i stawiając pierwsze kroki wśród najlepszych zawodników w Polsce?
No, rozmawialiśmy o tym. Bardzo się cieszyłem, gdy przyszło powołanie. W domu wszyscy byli zadowoleni, gratulowali mi, dużo telefonu dostałem. W drużynie koledzy też gratulowali. No i cieszę się, że tam się w końcu dobiłem do tej reprezentacji.
Pierwsze treningi reprezentacji Polski. Jak układała się twoja współpraca z trenerem Łukaszem Żebrowskim? Czym te treningi różniły się od tych, które masz tutaj w klubie?
Myślę, że wiele się nie różniły od tych, których mam w klubie, ale myślę, że mogę się dużo od tego trenera nauczyć, bo jednak jest w marce, jaką jest Pogoń Szczecin, jest tam trenerem w Ekstraklasie i on myślę, że ma troszkę większą wiedzę od nas i myślę, że nam dobrze ją przekaże.
Tak, te mecze, które rozegraliście, bynajmniej to pierwsze spotkanie było, w sumie byliście bardzo blisko zwycięstwa. Czego zabrakło do tego, żeby odnieść ten sukces na turnieju Generali?
Rozegraliśmy tam troszkę meczy, ale wygrywaliśmy w tym meczu. Myślę, że troszkę szczęścia nam zabrakło w tym spotkaniu, ale nie byliśmy na pewno zespołem gorszym od zespołu z Czech.
Tak, dzisiaj wróciłeś do KS Constract, do treningów tych codziennych, do końca sezonu pozostały 3 kolejki. Jak widzisz te mecze i czy uda ci się zostać zawodnikiem, który zostanie najlepszym strzelcem w drużynie, bo już jesteś tego bardzo blisko?
Nie myślę za bardzo o tych bramkach, skupiam się na lepszej swojej grze bardziej. I myślę, że zagramy dobre spotkania i do poszczególnych spotkań musimy odpowiednio podejść, żeby to jakoś wyglądało do końca sezonu.
Grasz w zespole już 3 miesiące, może 4, w sumie nie wiem, 9, 8 spotkań rozegrałeś. Jak zmieniło się twoje podejście do futsalu, czego się nauczyłeś i co dzisiaj wiesz, że jest naprawdę ważne w tym, żeby dobrze wypadać w tych spotkaniach pierwszej ligi?
Myślę, że głowa i podejście psychiczne do meczu i nastawienie się na to to jest główny sposób na odpowiednią grę. No oczywiście wiadomo, treningi i przygotowanie fizyczne też jest równie ważne, ale strona mentalna jest w tym momencie bardzo już ważna na tym poziomie gry.
No z pewnością muszę się z tobą zgodzić. W takim razie jak ty przygotowujesz się do każdego meczu, o czym myślisz i jak wygląda te ostatnie kilka godzin przed meczem?
Na pewno myślę o tym, jak chcę zagrać, co chcę poprawić w swojej grze z poprzednich meczy i przypominam sobie swoje dobre zagrania, jak się czułem wtedy, jak zagrałem dobrze i na tym się skupiam bardziej.
Jeszcze tak wrócę, bo niedawno rozgrywaliście takie bardzo trudne w sumie spotkanie w Gdańsku z liderem z UG Gdańsk. Jak wspominasz to spotkanie i co ten zespół robi szczególnego, że odnosi takie wyniki i co było trudne w spotkaniu z nimi?
Jest na pewno bardziej konsekwentny, gdy już ma sytuację, to je wykorzystuje. My tych sytuacji mieliśmy troszkę mniej, ale mogliśmy więcej wykorzystać i ten wynik mógłby być inny.
Przed nami już tylko trzy ostatnie kolejki. W sumie te spotkania nie będą dla nas jakoś tak specjalnie istotne, bo to spokojne, bezpieczne miejsce w tabeli już mamy. Ewentualnie możemy sobie sprawić dużo przyjemności, stając na trzecim stopniu podium. Ale tak naprawdę wyglądamy już w przyszłość do kolejnego sezonu. Jakich błędów czy musimy uniknąć, żeby w tym najbliższym sezonie bić się o Ekstraklasę?
Jakich błędów popełnić? Może nie przegrywać lub nie tracić punktów tak, w taki sposób, jaki robiliśmy to w tym sezonie. Żeby awansować do Ekstraklasy, trzeba być konsekwentnym i pokonywać każdego przeciwnika. No, nie potykać się na pewno w spotkaniach takich jak z drużyną z Łodzi straciliśmy punkty. W Gnieźnie straciliśmy też punkty, w którym spotkaniu byliśmy naprawdę dużo lepsi.
Tak, Sebastian, może już tak na koniec myślisz już czasami o Ekstraklasie?
Mam nadzieję i myślę, ale na razie trzeba się skupić tu, gdzie jesteśmy i do tego dążyć, żeby zdobyć tę Ekstraklasę w Lubawie.
Czyli Ekstraklasa tylko w KS Constract.
Miejmy taką nadzieję, a co będzie, to czas pokaże.
Okej, dziękuję bardzo.